Cześć kochani, mam dla Was świetną informację, okazję dla nowych klientów V I P i dla market partnera, który chciałby podjąć ze mną współpracę. Zacznę może od klienta V I P. Jeśli myślałeś może o zakupie kosmetyków firmy MONAT, to teraz masz bardzo fajną okazję do tego. Kupując u mnie kosmetyki, niezależnie od kwoty, którą wydasz, masz, dostajesz ode mnie zniżkę w wysokości dziewięćdziesiąt złotych. Więc to jest bardzo duży rabat. Dodatkowo, jeśli chodzi o nowe osoby, które by chciały podjąć z mną współpracę i pracować w moim teamie, dla Ciebie mam ofertę, że jeśli zakupisz pa-, zakupisz pakiet startowy o minimalnej wartości dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych, no lub możesz też wyższy zakupić pakiet, to dostajesz ode mnie rabat w wysokości stu złotych. Więc naprawdę bardzo się to opłaca. I myślę, że nie ma co się zastanawiać. Macie ten tydzień, aby zakupić z dużą zniżką u mnie kosmetyki albo rozpocząć swoją przygodę z firmą MONAT. Więc serdecznie Was zapraszam i czekam na Wasz ruch. No to życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Pa, pa.